Dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam. Chciałam dzisiaj przedstawić produkt, który z myślą o dziecku. Jest to polisa posagowa. Nazywana też jest kontem gwarancyjnym, bo bardzo podobnie jak w banku możemy oszczędzać dla dziecka, ale właśnie chcę przedstawić, dlaczego warto wybrać właśnie Wartę Posag, a nie konto w banku. Załóżmy takie zdarzenie, że nie daj Boże, by brakło tego rodzica, który, który zakupuje taką polisę i wówczas nie, nie, nie zbierzemy tych pieniędzy tyle, co zamierzaliśmy, sto tysięcy czy inną kwotę uzbierać dziecku na dobry start, na, na studia, na mieszkanie, do mieszkania dołożyć, bo to sto tysięcy to mało na pewno, czy, czy wesele, czy po prostu dać dziecku pieniądze, gdy ten wiek osiągnie, w zależności albo osiemnaście czy dwadzieścia pięć lat wybierzemy, żeby dziecko otrzymało te pieniądze. Ale właśnie chcę tylko tu przedstawić, że to, to, to konto takie gwarancyjne w postaci polisy ubezpieczeniowej jest zdecydowanie lepsze, ponieważ właśnie te takie zdarzenia losowe, które mogłyby się zdarzyć, po prostu zniweczą to, tak? I tu na przykład w polisie, jeśli tak będzie, że tylko na przykład wpłacone zostaną trzy składki, choćby nawet i po pięćset złotych, to tysiąc pięćset złotych, ale w tym kontrakcie będzie napisane, że chcieliśmy zebrać sto tysięcy złotych, że chcieliśmy, by dziecko ewentualnie dostawało rentę po nas, czy żeby była wypłacona suma ubezpieczenia, to wtedy, to wtedy zdecydowanie lepiej wychodzi polisa ubezpieczeniowa, bo tu są tylko te trzy składki wpłacone, a już później jest gwarancja opłacania składek, czyli firma przejmuje, Warta przejmuje opłacanie składek i do, powiedzmy, jeśli umówimy się, że to dziecko na dwudzieste urodziny powinno otrzymać te pieniądze, no to przez te prawie dwadzieścia lat będzie płaciło i proszę sobie policzyć, ile to będzie pieniędzy, jeśli tam po pięćset złotych tylko założymy, że by płacone było miesięcznie, choć, choć składki są już od stu trzydziestu pięciu złotych miesięcznie, yy, niekoniecznie właśnie pięćset płacić.
I wtedy, i wtedy jaką to dziecko otrzyma pomoc? A jakbyśmy mieli w banku, no to po prostu za, chcieliśmy, ale się nie udało, bo albo nam się zeszło, albo po prostu zachorowaliśmy i, i to koniec. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Trzeba po prostu przemyśleć konkretnie, bo jeśli już podejmujemy decyzję, to przyjrzeć się. Jest wiele firm, wiele jest produktów podobnych, ale nie wszystkie mają to, że jest gwarancja opłacania składek do końca, że jest renta. Też bardzo potrzebna rzecz, jakby któregoś z osób brakło. Często jest tak, że, że to kupują, kupują rodzice, którzy chcą po prostu tylko zapewnić start w życie i na te studia, czy ślub, czy jakiś tam wkład własny, ale są też rodzice, którzy mają skomplikowaną sytuację życiową i, i po prostu jest to gwarancja wtedy, że te pieniądze dostanie dziecko w określonym wieku, jak będzie dorosłe, nie dostanie opiekun prawny, więc zdecydowanie lepiej. Oczywiście tam jeszcze można dodatkowe, dodatkowe opcje wykupić. Tutaj tylko jeszcze dopowiem, że rodzice, którzy szukają gwarancji utrzymania dziecka w przypadku swojej śmierci lub partnera, no wszystko kosztuje dziecko <laughs> sporo. Czyli tak, można jeszcze takie dodatki dokupić oprócz tego podstawowego jakby oszczędzania, tak jak w banku, to co, co mówiłam, to właśnie tą rentę. To czy, czy będzie można rentę po współubezpieczonym, czyli możemy, nawet dziecko może otrzymywać dwie renty, bo jeśli nie daj Boże by się tak stało, że dwoje rodziców by zabrakło, to wtedy od jednego i od drugiego, ale oczywiście to wszystko trzeba prze, przypisać do tej polisy. Poważne zachorowania dziecka są, rodziców poważne zachorowania, trwałe uszczerbki na zdrowiu dziecka i, i na przykład w przypadku właśnie niezdolności do pracy tego rodzica też będzie przejęcie opłacania składek. Jest to naprawdę bardzo, bardzo dobre ubezpieczenie i zachęcam do, do tego, bo ubezpieczamy samochody, ubezpieczamy domy, a o sobie nie myślimy. Teraz mamy ten dodatek pięćset plus, więc warto to wykorzystać. Zapraszam w nowe miejsce Kościuszki cztery A od frontu.
Jestem codziennie od jedenastej do osiemnastej. I oczywiście online w każdym momencie. Dziękuję bardzo.